Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Jezus szedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Nie dziwi nas w żaden sposób to, że tłumy gromadzą się przy Chrystusie. Nie jeden fragment Ewangelii opisuje właśnie taką rzeczywistość. Są zafascynowani Jego osobą, są zafascynowani Jego słowem, mądrością Jego słowa. Są pełni podziwu dla znaków i czynów, które czyni, a przede wszystkim to, że ma czas, że rezygnuje zupełnie ze swojego życia, aby spełnić posłannictwo na rzecz drugiego. Nikogo nie odtrąca, z każdym rozmawia, potrafi pochylić się nawet nad jednym konkretnym przypadkiem. Zawsze mówi dobrze, zawsze mówi z nadzieją i rozprawia się cudownie ze swoimi przeciwnikami. Wokół tego przedziwnego człowieka gromadzą się ci, którzy pragną go naśladować, którzy w jego stylu i sposobie życia widzą dla siebie jakąś przyszłość, jakieś rozwiązanie, swoje powołanie, które można zrealizować. I tę grupę ludzi nazwiemy jego uczniami, którzy chcą uczyć się od niego właśnie takiej postawy, takiej otwartości, takiej życzliwości, bycia taką konkretną osobą. To ich fascynuje, za, tą, za tym chcą iść. Chcą być tacy sami, albo na tyle, na ile się to uda przynajmniej. I spośród tych, tych uczniów, tego, tego, tego tłumu uczniów, o którym mówi Łukasz w dzisiejszej Ewangelii, nie dwie, trzy, cztery osoby, ale tłum uczniów. To spośród tego Jezus wybiera jeszcze sobie dwunastu, takich szczególnych, takich najważniejszych, którym pozwoli na to, aby zrealizowali to marzenie, żeby stali się tacy albo prawie tacy jak On. To, to tych dwunastu pójdzie na cały świat, to tych dwunastu dostanie władzę, dostanie moc. To oni staną się świadkami Jego życia, Jego śmierci i zmartwychwstania. I każdemu będzie to dane, bo każdy ma inne powołanie. Każdy jakiś rodzi się marzenie w sercu człowieka. Ale kiedy poddajemy je pod weryfikację Bożego planu, to wtedy przejmujemy również ten plan Boży dla siebie. Nie wszyscy z tego tłumu zostali wybrani, nie wszyscy zostali naznaczeni. Nie każdy dostał tę samą szansę, co nie znaczy, że ten wybór Jezusa jest nie bez znaczenia. Jest. Jeżeli człowiek odkryje w nim inną rzeczywistość, właśnie zgodzi się na to. Słyszeliśmy w czytaniu: błogosławiony człowiek, który pokłada ufność w Panu. Jest on jak drzewo zasadzone na stepie, nie uschnie.
Pan Bóg każdemu pozwoli spełnić swoje życie, jeżeli tylko człowiek w Nim będzie zakorzeniony, z Niego będzie czerpał wszelkiego rodzaju pomoc, siłę i błogosławieństwo. Wtedy można spełnić każde powołanie, każde posłannictwo, a zwłaszcza takie, które Pan Bóg dla człowieka wybiera. Bo bycie Jego uczniem nie oznacza bycie apostołem takim jak tych dwunastu. Bycie uczniem Jezusa to być apostołem w pracy, to być apostołem w domu, to być apostołem na podwórku, to być apostołem wśród znajomych. Nie od razu na krańcach świata, nie od razu na arenie międzynarodowej, nie od razu przed Sanhedrynami, przed ludźmi, którzy apostołów sądzili, biczowali, którzy ostatecznie podnieśli na nich rękę, którzy przypieczętowali swoją wiarę męczeńsko. My też powiemy, że gromadzimy się wokół Jezusa, jesteśmy jakimś tłumem. W ciągu całego dzisiejszego dnia na tych siedmiu mszach świętych, które mamy w naszej parafii, będzie sporo osób. Każdy ma inne powołanie, każdy do czego innego jest wyzwany. Ale każdy z nas powie, że chętnie w swoim życiu, że jestem uczniem Chrystusa. Chcę się od Niego uczyć postawy, aby dobrze zrealizować swoje życie. I pierwsze czytanie mówi mi, że będę błogosławiony wtedy, kiedy w Nim złożę całą ufność i nadzieję. A Ewangelia mówi mi, że też będę błogosławiony. Jak widzi to Jezus? Jezus widzi tłum, który jest przed Nim zgromadzony. Widział go wówczas, widzi go teraz, widzi nas. W tym tłumie potrafi dostrzec nie tylko sylwetkę, nie tylko postać człowieka, ale to, co mówi nam Słowo Boże, że Jezus miał zdolność przenikania człowieka. Jezus patrzy na osobę ludzką, patrzy na jej serce, na smutki, na radości, na wzloty, na upadki, na to, kim ten człowiek jest w całości, nie tylko w jakimś fragmencie, urywku jego życia. Jezus, patrząc na nich, od razu widzi, że są wokół Niego i ci, którzy są głodni, i ci, którzy są syci, że wokół Niego są ci, którzy są biedni, ubodzy, ale są też ci, którzy są bogaci. Są obok Niego ci, których ludzie prześladują w jakiś sposób, a są ci, którzy, których w jakiś sposób wychwalają.
Jezus przychodzi z jakimś konkretnym słowem na tę sytuację, którą zastaje. W takim podziale ludzkości, w takiej, można rzec, niesprawiedliwości jakiejś. Bo Jezus przychodzi jako reprezentant Królestwa Bożego. Jezus swoją osobą zdradza logikę Królestwa Bożego, to jakie ono jest. To właśnie, że Jezus miał czas dla tych ludzi, że chodził z nimi, że nauczał, że uzdrawiał, On przecież reprezentował Królestwo Boże. On przyszedł w imię swojego Ojca objawić przyszłość człowiekowi. Któż by za Jezusem chciał pójść, gdyby objawiał zupełnie co innego? Powiemy, no to jest zrozumiałe. Taką ideę Pan Jezus zaszczepił, że rodzi się w człowieku pragnienie pójść właśnie tam, gdzie On człowieka zaprasza. Ale pójść tam, gdzie ktoś zaprasza, można wtedy, kiedy ta osoba jest autentyczna w tym przekazie. Jezus jest mieszkańcem Królestwa Bożego od zarania dziejów. Jezus zna niebo i wieczność na wylot. Dlatego ma mandat do tego, aby powiedzieć człowiekowi, jak, jaka to jest rzeczywistość. Gdybyśmy chcieli się zapytać, jak się żyje w Kanadzie, to byśmy się zapytali Kanadyjczyka, a nie kogoś, kto był tam raz w życiu na wycieczce. Jeżeli chcemy się zapytać, jak jest na pielgrzymce, to zapytamy kogoś, kto był na dwudziestu pielgrzymkach, a nie kto przeszedł tylko jeden etap. Jeżeli chcemy zapytać, jak jest w Kościele, zapytamy się gorliwego chrześcijanina, a nie kogoś, kto był raz z koszykiem na Wielką Sobotę. Chcemy, aby ta osoba, którą pytamy o dawną rzeczywistość, była w tej rzeczywistości zakorzeniona. Kogo zapytamy o Królestwo Boże, jeżeli nie samego Chrystusa, mieszkańca tego Królestwa? I tak jak każda osoba, którą pytamy o coś konkretnego, może nam dać prawdziwy obraz tej rzeczywistości, o którą pytamy, tak samo Jezus dzisiaj daje prawdziwą rzeczywistość Królestwa Niebieskiego. Jezus patrzy na ten tłum i mówi, jak już przejdziecie drogę swojego życia, jak już to życie dobiegnie do swojego punktu zwrotnego, kiedy <clears throat> zaśniecie na tym świecie i obudzicie się w rzeczywistości Królestwa Niebieskiego, to ono wygląda trochę inaczej niż to, do czego jesteście przyzwyczajeni.
Bo właśnie po tej drugiej stronie wy głodni będziecie nasyceni, a wy nasyceni będziecie głodni. Że wy smutni będziecie się cieszyć, a wy z kolei będziecie płakać. I czy to polega na tym, żeby te role się odwróciły? Żeby ten człowiek głodny spał spokojnie, mówi, a dobrze, to tam przez te jeszcze dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat sobie pogłoduję, a potem będę nasycony. Ale z kolei jaki jest stan zmartwienia powoduje w tym sytym, to, to co teraz? Mam zacząć głodować? Mam się na siłę zacząć smucić? Mam się nie cieszyć, gdy mnie ktoś chwali? I znów powracamy do pierwszego czytania. Błogosławiony człowiek, który w Bogu pokłada swoją ufność. W Bogu można być głodnym i w Bogu można być sytym. W Bogu można być ubogim i w Bogu można być bogatym. Bo człowiek będzie wiedział, co ma z tym zrobić. I to pierwsze czytanie mówiło nam, że przeklęty jest człowiek, który w człowieku pokłada nadzieję. Jest on jak krzew na stepie, uschnie. Bo jeżeli w ten sposób człowiek reprezentuje swoje życie, to nie będzie wiedział ani co ma zrobić ze swoim głodem, ani co ma zrobić ze swoją sytością. Nie będzie wiedział, co ma zrobić ze swoim ubóstwem i nie będzie miał pojęcia, co zrobić ze swym bogactwem. Jeżeli pokłada ufność w człowieku, będzie mógł odebrać to, co człowiecze. Jeżeli pokłada się ufność w Bogu, można odebrać to, co boskie. I to Bóg ze swoją Ewangelią uczy człowieka, w jaki sposób przejść drogę życia, co zrobić ze swoim życiem, jak je poprowadzić. I w ten sposób człowiek rzeczywiście staje się uczniem Chrystusa, tak jak człowiek, tak jak my, którzy mamy za sobą doświadczenie szkoły, czy szkoły podstawowej, jakiejś średniej, jakiegoś technikum, jakichś studiów. Wiemy, że człowiek się uczy, że ma posiąść konkretną wiedzę, którą później zrealizuje w swoim życiu. Jeżeli człowiek nazywa się uczniem Chrystusa, to po coś? No właśnie po to, żeby zdobyć wiedzę, którą zrealizuje w swoim życiu. Że człowiek po tej szkole, czy nieustannie w szkole życia Chrystusowego, nigdy nie przejdzie obojętnie obok osoby głodnej, nigdy nie przejdzie obojętnie obok osoby smutnej, nigdy nie przejdzie obojętnie od osoby doświadczonej jakimś trudem, jakimś cierpieniem, jakąś chorobą. Bo tego uczy nas Chrystus.
Cała nadzieja złożona w Nim będzie owocowała tą postawą bycia uczniem Chrystusa, nie tylko jakimś anonimowym tłumem. A nawet jeśli, to ta fascynacja osobą tego człowieka prowadzi nas do tego, że jesteśmy tu obecni. I ta rzeczywistość znów staje się dla nas kolejny raz w naszym życiu jakąś nauką, którą dziś przyjmujemy. Staje Chrystus przed nami, mówiąc, że są dwie postawy. Są postawy proroka i są postawy fałszywego proroka. Ten prawdziwy prorok w Starym Testamencie mówił ludziom rzeczy trudne z punktu widzenia ludzi, bo przekazywał tylko wolę Bożą. Nawróćcie się, to się wam poprawi. Bądźcie wierni obietnicom Bożym, to Bóg będzie błogosławił. Ufajcie Panu, to będzie się wam powodziło. Bądźcie sprawiedliwi, Pan będzie błogosławił. I oni byli prześladowani. No nie dziwmy się temu, że tego nie rozumiemy. Nie trzeba jakiejś nie wiadomo jakiej logiki, żeby to pojąć. Że prorok mówi dobrze, a oni nam tam przekór. A potem się dziwią, że jest źle. Fałszywi prorocy z kolei schlebiali ludziom. Róbcie na co macie ochotę. Niczym się nie przejmujcie. Pan Bóg i tak wam będzie tam czynił dobrze, albo Jego obecność, czy On jest, czy On nie jest, to nie jest taka istotna w życiu człowieka. To jest sprawa marginalna. I człowiekowi się źle powodzi. Chcemy rozumieć ideę obecności Królestwa Bożego, którą reprezentuje Chrystus. Jeżeli jest ktoś, kto może nas do tego prowadzić, to jest Chrystus. Jeżeli jest ktoś, kto może nam o tym opowiedzieć, to jest Chrystus. Jeżeli jest ktoś, kto może nas wprowadzić do tej rzeczywistości, to jest to Chrystus.